Jakub Grabowski, Grupa Pasjonaci. 23 lutego obchodzimy ogólnopolski Dzień Walki z Depresją. Sprawdzamy dzisiaj, co rzeszowianie wiedzą o depresji i czy wiedzą, jak pomóc. No ale, a wie pan, jak depresja wygląda w ogóle u innych ludzi?
Proszę pana, wiem.
Mhm. Jak to się objawia?
Pan już nagrywa?
No to się nagrywa.
Nie, lepiej nie.
Nie ma złych odpowiedzi, naprawdę.
<laughs> Proszę pana, wiem, że nie ma odpowiedzi, ale jeśli chodzi o depresję, prawda?
Mhm.
Jest w wielu przypadkach depresja ukryta. I to jest właśnie najgorsze, bo ta depresja, która się ładowywuje, to jest depresja taka, którą można kontrolować, albo ten, który ją ma, zdaje sobie sprawę.
Mhm. Tak, tak.
A ta ukryta po prostu niszczy człowieka, bo jest niepoczytalny, nie w sensie, że fizycznie komuś zrobi, tylko sam sobie szkodzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ogólnie wszystko na ten temat.
Depresję widać na co dzień, czy nie?
<laughs> Nie widać.
Nie widać, nie widać, prawda?
Nawet najbardziej zdepresowany człowiek, jak potrafi udawać, to jest normalne.
A jak
Czym jest depresja? Nie wiem, uważam, kiepskie jakieś samopoczucie, jakieś napady lęku, paniki, nie wiem, jakieś, nie wiem, obawy z jakiegoś niewyjaśnionego powodu.
Mhm. Mhm.
Przygnębienie.
Mhm.
Ludzie tracą sens wszystkiego,
Mhm. Mhm.
a i nieraz tracą sens życia i dochodzi do różnych tragedii.
Depresję widać tak na co dzień?
Wydaje mi się, że widać. Wydaje mi się, że widać, ale też są ludzie, którzy potrafią to dobrze ukrywać.
Mhm. Mhm.
Jeżeli na przykład ma się styczność z kimś bliskim, wydaje mi się, że na przykład w gronie jakimś, w gronie rodziny, także można depresję zauważyć. A ludzie na przykład obcy obok mnie przechodzący, ciężko jest zauważyć u nich depresję, a być może przechodzi właśnie taki stan lękowy.
Mhm. Mhm.
Dłuższe, że się źle czujemy, tak.
Mhm.
Przez dłuższy czas.
Super, super. Ten czas ile tam może wynosić?
Parę miesięcy.
Okej, spotkałeś się z kimś, kto miał depresję, czy nie?
Nie.
Nie. Wie pan, czym jest depresja?
Naturalnie, no to chyba jak większość z nas, prawda?
Mhm. A czym? Jakby pan to opisał, określił?
No cóż, no, smutek, nic się nie chce.
Bezsenność, brak apetytu na pewno.
Mhm.
I co, no jest źle.
Myślę, że wiem, ale ciężko tak naukowo określić, czym się.
A tak na chłopski rozum.
No, takimi stanami, kiedy ktoś czuje się źle, psychicznie, w sensie psychicznym, kiedy ma tego tak zwanego doła, tak?
Mhm. Mhm.
Kiedy wszystko go denerwuje, kiedy potrzebuje jakiejś specjalnej pomocy psychologa, psychiatry.
Mi się wydaje, że załamanie, prawda?
Mhm.
Ciężko powiedzieć, bo nigdy nie doświadczyłem, prawda?
Aha.
Choroba psychologiczna jakaś, psychiczna.
No. Na czym polega? Jak to wygląda?
No nakłada się na to stres na pewno.
Mhm.
No w większości stres. Mogą być sytuacje stresujące na przykład przez rodzinę, przez społeczeństwo, przez oddanie na przykład, znaczy oddalenie od społeczeństwa na przykład w klasie.
Jakieś stany lękowe takie mi się wydaje.
Mhm. Co taka osoba w depresji, jak wygląda może podczas tych stanów lękowych?
Nie wiem, zamknięta jest w sobie.
No ktoś ma ciężko w życiu.
Mhm.
Ma jakiś problem, z którym sobie nie może poradzić.
Mhm.
Bardzo złym samopoczuciem, no, prowadzącym do jakichś działań destrukcyjnych, nieleczona i brak pomocy ze strony najbliższych, otoczenia.
Mhm. Mhm.
Jeśli jest niezauważona, no, prowadzi do ciężkich czasami konsekwencji, no niejednokrotnie kończy się to tragicznie.
Tak. To bardzo, bardzo, bardzo.
Depresja? Ania, co powiesz?
No, objawia się złym samopoczuciem
<laughs> Znaczy to jest
Mhm.
na pewno.
tak, obniżenie samopoczucia, no też nie ma się pewnie ochoty na kontakty z bliskimi.
Na jakieś wyjścia.
Mhm.
Raczej się człowiek zamyka, siedzi w domu.
Tak, no i do różnych rzeczy też może doprowadzić głębszych, do samobójstw,
Mhm. Mhm.
Tak.
depresja, także to jest też ważne.
A teraz trzeba z tym walczyć, bo jest coraz więcej takich przypadków.
Pani odpowiedziała też, jak pomagać takiej osobie, jeśli w naszym najbliższym otoczeniu się taka osoba znajduje.
Na pewno specjalista, tylko i wyłącznie specjalista, bo taka pomoc, nie wiem, przyjaciół, znajomych nie jest aż tak ważna jak pomoc specjalisty.
Mhm.
Znaczy jest ważna, ale nie tak ważna.
Mhm. Ale często te osoby nie chcą iść do specjalisty.
Bo się wstydzą, bo się wstydzą.
Jak my możemy je zachęcić do tego?
Myślę, że powinniśmy mówić o tym, że to nie jest żaden wstyd, że to bardzo ważne, że to normalne, że każdy potrzebuje pomocy. To jest choroba też, tak?
Wszystkim próbować do nich dotrzeć, rozmawiać, a umieć zauważyć, że coś się dzieje, bo czasami się po prostu uważa, że ktoś jest może zdziwaczały trochę, no i nie widzi się tego, że ta osoba cierpi.
Mhm. Mhm.
Jak pomóc? No i nas uczyli, że, znaczy z tego co nas uczyli, bo na pierwszym roku dopiero jestem, mówili nam, że rozmową.
Mhm.
W większości rozmową z drugą osobą, jakąś adaptacją jego do jakiejś danej grupy społecznej.
Mhm.
Ja słyszałem też dużo o na przykład muzykoterapii, jest też bardzo pomocna.
Okej, to ciekawe.
Poprzez rozmowę z drugą osobą, pytanie go, jakiej muzyki na przykład słucha, albo jaki ma problem, jesteśmy w stanie określić, jaką muzykę można mu puszczać, żeby po prostu, żeby tej drugiej osobie pomóc, żeby zadaptowała się bardziej z tą muzyką, której słucha.
Takiej osobie przede wszystkim.
Mhm.
No, dużo mamy teraz tych ośrodków.
Takich, no, od leczenia zdrowia psychicznego. Myślę, że warto by było taką osobę pokierować.
Rozmowa, najczęściej jest rozmowa, nie? Najłatwiej by pomóc rozmową.
Nie wiem. Sama bym właśnie chciała się dowiedzieć, <laughs> jak można pomóc.
Tak. Jakby pani zauważyła takie symptomy gdzieś u kogoś w rodzinie, jak można pomóc takiej osobie?
No wydaje mi się, że na pewno rozmowa, na pewno wsparcie, bo wsparcie jest, no i leczenie, bo bez leczenia to czy rozmowa, czy wsparcie, czy poklepanie po ramieniu, to wiadomo nie pomoże w jakimś stopniu, ale leczenie, specjalista, psycholog na pewno więcej pomoże jak zostawienie po prostu człowieka samemu sobie, czy samemu mu, chociaż chęć pomagania temu człowiekowi liczy się dla każdego i dla niego, i dla nas, ale specjalista to specjalista Tak.
będzie.
No to na przykład nie naciskać na niego, ani nie mówić, że ktoś ma lepiej, coś takiego.
Super. A skierować gdzie?
Do specjalisty.
Jak pomóc takiej osobie?
Przede wszystkim ruch.
Ruch?
Ruch, no. I poradzić sobie z problemem spania, bo to jest najlepsze, wydaje mi się, antidotum na wszystkie dolegliwości, prawda?
Czyli dużo, dużo się ruszać, dużo sportu.
To jest bardzo dobre pytanie.
No ciężko jest im pomóc, bo trudno jest do nich dotrzeć.
To też zależy, bo taki zwykły człowiek pomóc średnio, to bardziej taka specjalistyczna pomoc by się.
Czy skierować do psychologa, do psychiatry?
Tak, myślę, że taki zwykły człowiek to no niewiele może zrobić, nawet jakby się starał.
Symbole depresji kojarzysz jakieś?
Symbole depresji nie kojarzę.
Nie, nie kojarzę.
Związane z depresją?
Symbole? Nie.
Tutaj się ja na przykład nie znam, szczerze mówiąc, przyznam się.
Stokrotka coś mówi, czy nie?
Nie.
Stokrotka to jest wyrażenie wsparcia dla takiej osoby.